Stawi sobie. Dajcie te walki. Tutaj chyba.
Widzieć się na gali Fame MMA. Z wielu względów będzie to wyjątkowa gala. Czekają nas
Jarosz dał znak.
I teraz zobaczymy, co pokaże Oleh.
O.
Od razu low kick ryby. To była jego najmocniejsza broń na Filipka. Dwa razy chybił. Teraz dwa low kicki ze strony Olecha. Ależ tu są niesamowite emocje obu panów. To na pewno jest ciężkie zadanie rozpocząć galę. Próba high kicka, to czy to był Brazilian kick?
No ja myślę, że tutaj skoro doszło pierwsze kopnięcie kiedyś tam do Olecha, to widocznie myśli sobie, a może on jest słaby i przepuszcza takie rzeczy.
Obaj panowie wyprowadzili po cztery low kicki. Tutaj Oleh próbuje od razu high kickiem. Dziwne, że nie próbuje boksować z rybą. Ach, trafił prawym!
A teraz tak, pięknie.
Nie, nie, luz Wataha. Ja sobie też ogarnę.
Pokazuje szlify bokserskie, nie miał
Po prostu na streamie nie mogę chyba pokazywać tych walk płatnych.
I znowu!
okazji w pierwszej walce. I teraz ryba czy obali? Oj, łapie gilotynę Oleh. Ale tutaj raczej nie będzie zagrożenia. Świetnie Oleh wymanewrował rybę. Tutaj próbuje chain wrestlingiem. Ryba cały czas nie podając się przewrócić swojego przeciwnika, lecz Oleh czy zajdzie za plecy?
Pamiętajmy, mamy formułę MMA, więc tutaj wszystko jest możliwe.
Świetnie, tylko że panowie się bardzo zmęczą od tych zapasów. Oleh cały czas trzyma głowę ryby, niczym ryba głowę Filipka na Fame 3. I wracamy do stójki.
A więc mamy wreszcie MMA, a więc te akcje grapplingowe.
Obaj panowie trenowali w Warszawie, ależ lewym trafia Oleh. Lewy na prawy. Ryba musi zacząć odzyskiwać moc w tym pojedynku, ponieważ na razie
Dzięki, Śliwa.
Ty po prostu zrobiłeś zasłonę dymną, że jesteś niby taki cienki, ale życia poczuł się mocny i przyjął wagę, a potrafił D.
Kurwa, no, Śliwa, ten. Rozszyfrowałeś mnie.
Oleh jest skuteczniejszy. Dobry low kick ze strony ukraińskiego zawodnika.
Wydaje się także, że Oleh zachował więcej sił.
Dokładnie, ryba musiał się mocno zmęczyć przy tych zapasach, ale to będzie trwało 9 minut maksymalnie.
I proszę!
Świetny prawy! I Oleh znowu trafia. Ryba musi zmienić game plan. Oleh miał być lżejszy, Oleh miał być słabszy fizycznie, lecz na razie tego nie widzimy. Pytanie, co będzie zaraz. Przypomnijmy, Filipek po przegranej z rybą wygrał w dobrym stylu dwie walki. Ach, teraz tutaj próbował middle kicka w kierunku wątroby ryba. Ręce nisko.
Bardzo ładnie trzyma Oleh w linii, a więc tymi ciosami prostymi odrzuca swojego rywala. Często trafia. Widzimy, że Ryba próbował tych kopnięć okrężnych, ale one na razie są wyprzedzane przez ciosy bokserskie.
Tutaj kopnięcie po raz kolejny w kierunku wątroby swojego rywala. Kopnięcia w wątrobę działają w ten sposób, że jeżeli się raz trafi, to jest po wszystkim. Tak więc ach, jest to dobry pomysł, mocny middle ze strony ryby. Ależ nam się tutaj dużo kopnięć.
Czy ten symbol na czole symbolizował Odnóż, które wczoraj czyniły cię człowiekiem pająkiem, a był to wyraz.
Dzięki, Niosk.
Zostało pokazanych przez obu zawodników. Tylko czy te kopnięcia działają? Oto jest pytanie. Front na kolany ze strony Olecha. Narożnik krzyczy ryba spokojnie.
Czemu wy piszecie 1, 1, 1, 1? Nie wiem, o co chodzi.
Tutaj niektórzy sobie nie zdają sprawy, ale walka, gdzie nie ma ochraniaczy na piszczele, ale są kopnięcia na nogi, może także często spowodować kontuzję u jednego bądź drugiego zawodnika.
Filipek opowiadał po starciu z rybą, że przez 2-3 tygodnie nie był w stanie chodzić, że ten radomski reprezentant Wujitsu,
Co fighter na ważeniu to ja nie walczyłem w swojej pozycji, bo nie chciałem pokazywać mojej pozycji, więc się też bałem, byłem zestresowany, że jakoś kurwa pokażę.
Propsuję za walkę, dla nas wygrałeś, pozdro.
Kumitsu jest po prostu niesamowicie
Dzięki, szafa. Czemu piszecie 1? Ja nie rozumiem, o co chodzi. 1, 1.
Średnik.
Kam 2, 1.
mocno kopiącym zawodnikiem, ale czy tutaj na tyle okopał Olecha, żeby ten miał problemy? No chyba jeszcze nie.
Chyba jeszcze nie. Bardzo dobrze wyglądała próba wejścia w nogi, ale no niestety zatrzymał się wtedy.
Widzimy powtórki. Tutaj ten najmocniejszy cios w tej rundzie, prawy Olecha, dwukrotnie mocno trafił, no i przede wszystkim zaimponował Olech tą obranią z prowadzenia, jakby mu co najmniej Big Brother w tym wszystkim pomagał, nie dało się go przywrócić.
Nie dało się przewrócić, a
Ciekawe, czy ktoś wytłumaczy, o co chodzi z tym 1. Że donate jakiś był, to teraz zobaczę.
właściwie jeszcze ładnie skontrował, zachodząc za plecy. To naprawdę mogła być akcja kończąca tą walkę.
Zobaczymy, czy w drugiej rundzie ryba będzie znowu próbował obalać, czy coś wskóra właśnie w parterze. Przypomnijmy, rundy Fame MMA trwają po 3 minuty. Są to 3 rundy, 90 sekund przerwy co każdą rundę. Jeżeli ktoś uważa, że jest to zbyt długa przerwa albo że rundy trwają zbyt mało, zapraszamy na sale treningowe. Nie ma <laughs> bardziej męczącego sportu na świecie niż MMA, ponieważ tutaj nie tylko trzeba wkładać całą swoją siłę w walkę, ale trzeba jeszcze cały czas bronić się przed uderzeniami swojego przeciwnika.
Wiedzą
Nie, ja nie widzę, o co chodzi z 1. Nie widzę. Widzę tylko, że 1 spamujcie, ale ja nie rozumiem, o co chodzi.
Kasztan wpłacił 10 zł, piszą 1, bo ta typiara z wcześniejszym donatem napisała, że chce zwrotu kasy za PPV i czat 1 kto się zgadza.
Okej. To ja nie widzę tego donate'a.
to
Nie wiem, o co chodzi.
także reprezentanci fitnessu, którzy przychodzili na sali bardzo dobrze przygotowani fizycznie, natomiast kiedy dochodziło do walki, niestety okazywało się, że to nie wystarcza.
Zaczynamy drugą rundę pierwszego starcia na gali Fame MMA 9.
Gotowy? Gotowy.
Przypominamy, białe spodenki ryba, czarne spodenki Olech.
I low kick ze strony Olecha. Kto by się spodziewał, że to właśnie ukraiński bokser będzie
No i wiesz, Sylwek, nie wiem, w jaki ja sposób oszukałem, w jaki ja niby sposób mogłem wiedzieć, że będą jakieś problemy z transmisją, skoro wcześniej nie było.
1 naprawdę jebane złodzieje. Fame złodzieje.
cały czas okopywał przeciwnika, to raczej wszyscy myśleli, że Ryba będzie kopał przez cały czas.
Myślę, że niesprawiedliwy jesteś.
Przypomnijmy, kursy na tę walkę mocno faworyzowały Rybę, 1,30. Oj, trafia ponownie Olech.
Pięknie. Piękne ciosy, proste.
Świetny low kick ze strony Ryby. Teraz middle. Próbuje czarować tymi kopnięciami. I teraz znowu próbuje wejść w nogi, ale dobry odrzut. Ależ tutaj mocnym prawym trafił, ale chyba w gardę Olech. Low kick ze strony Ryby. Znowu low kick. Teraz w kierunku wątroby.
I proszę, pięknie.
Oj, czy Olech obali? Ryba się broni, czy złapie gilotynę? Czy będzie poddanie? Ryba wisi na swoim przeciwniku. I lądują w parterze, ale nie. Przeskoczył jego nogi, chociaż Ryba ciągle trzyma.
No tutaj jest ciężko udusić taką gilotynę przez rękę. Oczywiście jest możliwe, ale to robią naprawdę fachowcy.
Ależ się tutaj kotłowanina zrobiła.
No faktycznie, teraz faktycznie był młyn.
Niesamowity kocioł. Zdecydowanie, ale to Ryba ląduje w górze. Co prawda, z pleców to Olech ma zdecydowanie większy wachlarz dźwigni, ponieważ to on ma swojego przeciwnika zapiętego w gardzie, ale Ryba może bić.
Ryba może bić, sędziowie wolą tych, którzy
2. Kuruj się, trenuj i próbuj jeszcze raz. Wataha.
Ulfar, no może kiedyś spróbuję. Chciałem się jakoś zrehabilitować.
są u góry, także często kiedy dochodzi do końca i werdyktu punktowego, ci zawodnicy, którzy są u góry, przeważnie zwyciężają.
Jeżeli Ryba utrzymałby się przez te półtorej
Ile pay-per-view z mojego flinka? Zaraz sprawdzę, czy mam informację, ale pewnie dalej nie mam.
minuty na swoim przeciwniku i zadawałby ciosy, to runda byłaby najprawdopodobniej jego. Ciekawostka, Ryba trenował w klubie, gdzie jego cały sztab jest z boksu
Znaczy mam taką informację od Krzysztofa. Rozwaliłeś system, masz rekord, szczegóły opracowuję, dane szczegółowe wkrótce otrzymasz, ale na pewno pobiłeś rekord i to sporo. Więc bardzo Wam dziękuję, Wataho. Mam potwierdzenie, że jest ten rekord, jeszcze nie wiem, o ile go pobiliśmy. Bardzo wszystkim dziękuję. No i chujowo się czuję, <laughs> bo ja zawiodłem. Mimo że wy mi piszecie, że nie, to ja się czuję, że ja zawiodłem na maksa.
Ja mogę tylko powiedzieć, że będę trenował, będę siedział w sporcie, będę tyrał kondycyjnie, bo ja też się bardzo bałem o moją kondycję, to też mi na głowie siedziało.
Mówiłem sobie, że powrotem inteligencję, ale takie zycie powrotu do zdrowia i liczę na kolejne pojedynki.
Będę chodził na treningi, będę sparował i myślę, że kiedyś wrócę do tego oktagonu z przeciwnikiem, z którym będę miał większą pewność siebie, będzie mojego wzrostu i w mojej wadze, tam koło 70 albo 66 kg.
Ryba wpłacił 10 zł. Sylwek, obejrzyj film, zanim wbić Sylwester Wardęga, bo czat zaraz pęknie język.
I będzie, myślę, może się lepiej wtedy zaprezentuję. <laughs> Nie mówię, że wygram, <laughs> ale mam nadzieję, że lepiej to będzie wyglądało. Porażka, mam nadzieję, że da mi motywację ogromną, żeby tyrać. Fajnie, że mamy rekord. To jest fajne, że to się tak udało mi zatoczyć koło, nie?
Wpłacił 10 zł. Nie zadałeś żadnego ciosu. Chodziłeś po klatce, jakbyś ważył 200 kg.
Dokładnie o tym mówię.
Karzeł radził sobie lepiej z Kruszwilem niż ty z Oskarkiem.
Anonimie.
Jedynie śliwa pod okiem odwraca uwagę od lenistwa Różala, bo ludzie ci współczują. Taki obraz wielkiego przywódcy Watachy.
Dziękuję, Anonimie, za twoją opinię. Da, oglądamy dalej walkę.
Birmańskiego, czyli z boksu, gdzie można uderzać rywala głową. Co prawda nie można tego wykorzystać, nie może uderzać ani głową, ani łokciami,
Hashtag wpłacił 10 zł.
Dzięki, słodki.
ale widzimy, że głowa pracuje i
Tak.
O, ale wiecie, to jest dzięki hashtag.
dopycha rywala.
Część ust się nie rusza, ta, którą trzyma.
Nie, nie mam sparaliżowanej twarzy, no co ty.
Czy coś ci się stało z usta
Że fajnie, że zatoczyło to wszystko koło, że wiecie, kiedyś popularność Psa Pająka, później kurwa gdzieś odleciałem, w sensie nic nie wrzucałem i też nie miałem w ogóle społeczności, a teraz się udało stworzyć, myślę, że jedną z mocniejszych społeczności na polskim YouTubie, bo to naprawdę jest jakby mocna społeczność, bo tych walk było już sporo w tym Fame MMA. To jest, która była 9. gala, na każdej jest chyba 10 walk, więc 90 walk. Więc wystąpiło na pewno ponad 100 zawodników, bo niektórzy po kilka walk, może nawet 120.
Apt wpłacił 10 zł.
I jednak tutaj się udało ten rekord pobić.
Jeśli cię to pocieszy, to mnie byś rozjebał.
Zajebiście. Dziękuję wam bardzo. Dzięki za donata.
To jest skuteczne.
Boks birmański zdobywa coraz większą popularność.
Oj, czy mamy trójkąt?
Jeszcze nie dopięty, jeszcze nie złożony, ale jest bardzo, bardzo blisko.
Coraz bliżej.
O, chyba teraz!
Ryba musi bić mocniej, musi bić mocniej.
Teraz jest złożony! Jest szansa zakończenia walki przed czasem.
Czy Oleh go podda? Ryba przestał bić.
Wszystko wskazuje na to.
Czyżby to miał być koniec? Ryba musi zacząć uderzać mocniej, jeżeli chce uciec, jeżeli nie, to pójdzie spać po prostu w oktagonie Fame MMA. 23 sekundy.
Naprawdę niewiele brakuje.
Ryba musi coś zrobić.
Ryba musi coś zrobić, głowa Olecha jest nienaturalnie wygięta. Oj, i czy teraz musi wytrzymać 10 sekund? I jest balacha. Czy uda mu się wytrzymać? Czy Olech dociągnie?
Ależ dramat!
Niesamowite umiejętności parterowe Olecha. Czy ryba przytrzyma, przełożył nogę? I będziemy mieli trzecią rundę.
Aj!
Wow, co tutaj Olech pokazał w parterze? Kto by się spodziewał, że mistrz Ukrainy w boksie będzie tutaj okopywał
Dzięki, Bartosz.
cały czas przeciwnika, nie używał swoich rąk zbyt dużo, a właśnie w parterze
Nie, to, bo ryba wygrał, tak, tą walkę, to kurde, niesamowity powrót.
najpierw zapiął trójkąt nogami, a potem szedł z niego do balachy.
Właściwie ta walka mogła być już zakończona. Brakuje
Dzięki, Wiki.
naprawdę niewiele tutaj, aby ją zakończyć i z wielką ciekawością będę się przyglądał, co teraz będzie działo się w tej trzeciej rundzie.
Czy taka walka mogłaby się odbyć na galach zawodowych i kibice by nie narzekali?
Myślę, że tak.
Tutaj widzimy właśnie gilotynę w wykonaniu ryby. Tutaj nie widzieliśmy z naszej strony, czy była tam przełożona ręka, czy była czysto głowa, ale tutaj ten trójkąt był już naprawdę dopięty.
Zresztą mamy chwilkę czasu i z dziennikarskiego obowiązku powinniśmy poinformować, że dzisiaj swoją najważniejszą walkę toczy Janek Błachowicz. Wszystkie serca
Czekajcie, bo nie przeczytałem tego donate'a od Sebastiana i chyba Anny. Dobrze tam widziałem?
Kuba 10 złotych. Wstydziłem się patrzeć na tą walkę. Ale nadal się kocham.
Dzięki, Kuba.
Ważne, że zwierzaki dostaną jeść.
Nie, to nie było od Sebastiana i Anny.
kibiców MMA są zwrócone na Stany Zjednoczone, gdzie walczy nasz rodak o wejściu do hali sław.
Dokładnie tak, Janek Błachowicz, mistrz świata w kategorii półciężkiej, zawalczy z mistrzem świata kategorii średniej, uznawanego według wielu za najlepszego zawodnika obecnie MMA na świecie.
Dzięki, Grzajnes.
I jeżeli Janek wygra, to proszę państwa, to będzie nieprawdopodobny
Nie, mieszkam w Warszawie. Kiedyś chodziłem do szkoły w Mławie, ale od 10 lat mieszkam w Warszawie i nigdy w Mławie nie mieszkałem.
wyczyn.
Ale do liceum chodziłem do Mławy.
Nieprawdopodobne.
A tutaj trzecia runda. Nie ukrywając, najprawdopodobniej to starcie wygrywa Olech. I ryba musi naprawdę coś zrobić w trzeciej rundzie, skończyć swojego
Dzięki, Wonderful Green Shrek.
rywala, jeżeli marzy o zwycięstwie.
Wonderful Green Shrek.
I rozpoczynamy. Obaj spokojnie, są już zmęczeni.
Ale jak widzimy, Ryba nie stracił rezonu, mimo, tak jak mówimy, tej optycznej przewagi, gdzie Olech wygrywa.
Mocno trafił Olech na brodę.
To, co miałeś zrobić, dlatego posłuchaliśmy na WNW, i się przejmuj tym, jak inni odbiorą walkę, a bardziej na zrobieniu swojego.
A daj spokój, chuja tam zrobiłem. A.
Było z klasą. Wataha.
Kiedyś będzie lepiej, nie? Bo gorzej być kurwa już nie może, więc może być tylko lepiej. <laughs> Więc bez stresu chyba już do następnej. Kiedyś tam. Za rok.
Max wpłacił.
O, i teraz Oleh chyba poczuł przewagę w parterze. Ryba świetnie broni.
Dzięki, Max.
Świetnie broni. Co teraz? Widzimy, mam wrażenie, że Oleh jest już mocno zmęczony.
No właśnie, tak jakby nagle stanął.
O i Ryba!
Inicjatywa.
Czy będzie duszenie? Duszenie! Patryk Karaś Radomskie Wujitsu!
I będzie chyba koniec!
To będzie koniec walki!
Oj, zrzucił rękę, a więc tylko jedna ręka dusi.
Czy... Aj!
Jest jeszcze.
50 sekund do końca. Karaś dociąga!
Zaciąga drugą rękę.
To jego jedyna szansa na zwycięstwo w tym pojedynku.
To koniec!
Koniec walki! Patryk Ryba Karaś wygrywa drugie starcie Fame MMA!
Niesamowicie potoczyło się to.
Dzięki, Yeti.
Co to
Nie, wiesz, ja od razu jakby miałem takie nastawienie, to też mówiłem tam innym, że nawet jakby Kacper mnie dusił, to nie odklepię i nawet jakby mi zrobił dźwignię, to też miałem w głowie, że nie odklepię, jakby to było dla mnie honorowe.
Nie tylko
Że nawet jakby miał mi złamać rękę w stawie, to bym nie odklepał.
Jesteśmy dumni. Wszedłeś do Fame'a, zrobiłeś co twoje, przynajmniej kilka materiałów weszło.
Takie miałem postanowienie. Że mogę się pokazać chujowo, ale muszę pokazać ten charakter.
Dodatkowy hajsik jest, Fejma trochę też. A ja kupię i kolejny PV.
<laughs> Brak umiejętności, ale że nie można odklepać. Nie? Niech się kurwa dzieje, co się ma dziać, ale
Grisha wpłacił 10 zł.
dobrze, że mi dźwigni nie zrobił żadnej.
Pokazałeś charakter zarówno na konfie, jak i podczas walki.
<laughs> Bo bym kurwa teraz nie mógł ruszać jakąś kończyną.
A ci wszyscy tu co pierdolą kocpoły jak zjebałeś, to się z chujem na rozum pozamieniali.
było?
Jak ktoś lepiej.
Dzięki, Grisha.
Niesamowicie! Wygrał przegraną walkę, kiedy już się zapowiadało, że Oleh wygra, że Oleh ma przewagę. Kiedy trafił na dzień dobry mocnym lewym prostym na szczękę, próbował obalić i to mu się nie opłaciło. Ryba zachował więcej sił, pięknie się wpiął i dzięki temu jest zwycięzcą drugiego starcia w swojej historii w tejże federacji.
Dzięki, Tomek.
Mocny charakter,
Chociaż mi mówili komentatorzy, znaczy dziennikarze, że nie, Sylwek, chujowo myślisz, nie? Że jak będzie dźwignia, jakaś balacha, to odklepuj, kurwa, bo szkoda ręki.
Przerany jest kiedy nie.
hard ducha, no i ta wytrzymałość pozwoliły zwyciężyć no właściwie przegrywaną walkę.
A już się wydawało, że to będzie
Nie, nie sprawdzałem tych książek pełnych miłości. Sprawdzę teraz na drugim ekranie.
koniec. Oleh odklepywał drugą częścią swojej dłoni, zdążył jej przełożyć, a Ryba świętuje niesamowite zwycięstwo i przede wszystkim piękny początek gali Fame MMA 9.
Czekamy na werdykt sędziowski. Piotr Jarosz już woła zawodników do środka.
Dziwne pozycje się wyświetlają.
W 56 sekundzie trzeciej rundy duszeniem zza pleców wygrywa Pio Patryk Ryba Karaś!
Dzięki, NK.
Dejcie już nie spara.
Ryba, ryba, coś nieprawdopodobnego. Czego ty dokonałeś? Dwie rundy w plecy, wychodzisz Mataleo za plecy.
Dobra, druga walka.